Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj dowiecie się, jak zapuścić zdrowe, kręcone włosy. Ja z przyrostem nigdy nie miałam problemu, ale z naturalną suchością już tak. I głównie skupimy się na tym, ale nie tylko. Przede wszystkim chodzi tu o to, aby włosy już od nasady rosły w dużo lepszej kondycji, ponieważ już od skóry głowy będą pielęgnowane jak trzeba. Podcinanie końcówek. I może być to absurdalne, bo w końcu mówię Wam o zapuszczaniu włosów. No ale jeśli na początku nie podetniemy tych włosów, które są suche, zniszczone, rozdwojone, to niestety to zapuszczanie nie ma sensu, ponieważ to rozdwojenie będzie szło ku górze i będą tutaj nam włosy rosnąć, ale niestety będą się z dołu kruszyć i to w ogóle nie będzie miało sensu, więc pierwszą zasadą bardzo ważną jest właśnie podcięcie końcówek. Po podcięciu warto obserwować włosy i zdecydować, co ile miesięcy podcinać te końcówki, żeby one były zdrowe, żeby wyglądały dobrze, żeby końcówki nie były spuszone. To wszystko jest indywidualna obserwacja. Kolejna sprawa to zabezpieczenie końcówek i właśnie dzięki temu, że będziemy je zabezpieczać olejkiem czy jedwabiem, ja zabezpieczam włosy na mokro końcówki, a potem, gdy wysuszę włosy, również nakładam jakiś olejek na końcówki. I właśnie to jest taki podpunkt, który sprawi, że właśnie nie będziemy musiały tych włosów podcinać. Oczywiście produkty do końcówek nie mogą zawierać alkoholu denat, który wysuszy je jeszcze bardziej, co spowoduje, że w ogóle będzie trzeba ściąć te włosy. Ja przy obecnym rozjaśnianiu włosów lubię nakładać sobie na końcówki codziennie, chociaż troszeczkę tego oleju, żeby powstała ta powłoka filmotwórcza, żeby te końcówki były mniej narażone na te wszystkie uszkodzenia mechaniczne z zewnątrz. Odżywianie, odżywianie i jeszcze raz odżywianie. I oczywiście przy odżywianiu tutaj mówię na przykład o metodzie OMO, o myciu włosów odżywką, o nakładaniu maski na włosy i najlepiej robić to jak najczęściej. Oczywiście jeśli nie macie czasu, to fajnie, jeśli chociaż jeden taki dzień w tygodniu by się znalazł, gdzie możecie tą maskę nałożyć. Oczywiście to też zależy, co ile dni myjecie włosy. No ale to odżywienie jest mega, mega ważne, żeby te włosy mogły zdrowo rosnąć, żeby były odżywione, żeby dobrze wyglądały, żeby nie chciały się przede wszystkim kruszyć. Myślę, że prędzej czy później włosy Wam się odwdzięczą, będą coraz lepiej wyglądać. W ogóle jeśli teraz zaczynacie, oglądacie ten film i chcecie wdrożyć te zasady wszystkie. Olejowanie połączone z masażem. Oleje przede wszystkim bardzo wpływają na to, że te włosy są zabezpieczone, to są emolienty, więc olejowanie też tworzy taką powłokę filmotwórczą. Oleje nabłyszczają włosy. Olejowanie daje taki efekt długotrwały, czyli naprawdę te włosy się tak nie puszą, są w lepszym stanie. Często widać mega różnicę, jeśli ktoś nie olejował, a zacznie olejować, skręt jest o wiele, wiele lepszy.
No i jeśli Wasza skóra głowy jest zdrowa, jeśli przyjmuje oleje na głowie, to warto podczas olejowania sobie tą skórę głowy masować. Ale to też jest indywidualne, bo nie każda skóra głowy lubi oleje lub jakiekolwiek natłuszczacze na tej skórze głowy. Oczywiście mega istotne jest potem dobre zmycie oleju z włosów, odżywką oczywiście, a nie szamponem. Potem szampon jest ok, ale głównie odżywka zmywa oleje, zwłaszcza ze skóry głowy. No bo jednak jeśli niepoprawnie zmyjemy te oleje ze skóry głowy, to potem mieszki włosowe mogą być zaczopowane, włosy mogą zacząć wypadać i po prostu to jest takie błędne koło. No a masaż przede wszystkim pobudza nasze krążenie, cebulki do przyrostu większego. Nawet jeśli masujemy włosy bez żadnego oleju, to jest mega, mega duży plus, aby te włosy zaczęły szybciej rosnąć. No i pamiętajcie też, żeby ten masaż wykonywać delikatnie, opuszkami, aby wszystko było delikatnie przeprowadzone, aby te włosy nie ciągnąć, nie wyrywać, wiecie, wszystko delikatnie. Zdrowe odżywianie jest mega ważne przy zdrowym zapuszczaniu włosów, ponieważ jeśli mamy jakieś niedobory, jeśli nie jemy pożywnego jedzenia, pełnego witamin i tych wszystkich drogocennych tam składników, no to niestety włosy nie będą rosnąć, mogą nawet wypadać, więc to jest mega ważne, to co dzieje się z nami wewnątrz. Jeśli widzicie jakieś wypadanie takie przez dłuższy czas, to warto po prostu zrobić badania. Jeśli chodzi o zdrowie włosów i wzrost, to warto skupić się na takich składnikach jak biotyna, witamina A, C, E, kwasy tłuszczowe i białko. No i też warto pić herbatę z suszonych liści pokrzywy, ale trzeba robić przerwy. Poczytajcie dokładnie w internecie, jak to powinno wyglądać, ale pokrzywa przyspiesza porost włosów. Kolejna sprawa to satyna. Powiem Wam, że poszewka satynowa jest mega istotna w tym, ponieważ jeśli dobrze zabezpieczymy włosy na noc, jeśli będziemy spać na poszewce satynowej, to te włosy nie będą się wyrywać, nie będziemy wycierać włosów o bawełnę, o poszewkę z bawełny. I dzięki temu też te włosy będą mogły w spokoju sobie rosnąć, będą zdrowe. Po myciu nasze włosy będą w lepszym stanie przez kilka dni, przez dłuższy czas, z racji tego, że po prostu będą delikatnie sunąć po satynie podczas nocy, a nie się ścierać. Wiecie, wtedy te włosy się wyprostowują, zwłaszcza tutaj na karku, więc też oczywiście warto na noc aplikować nad kark, na włosy olejek zabezpieczający. Satyna mega poprawia stan włosów i naprawdę warto się w nią zabezpieczyć. Mogę podlinkować na dole sklepy, gdzie znajdziecie poszewki satynowe. Myślę, że to Wam bardzo ułatwi sprawę, no bo i mi satynową poszewkę szyła mama, bo wtedy jeszcze na rynku takich nie było.
Także no teraz macie ułatwione zadanie. Wystarczy kliknąć, zakupić i mieć tą poszewkę na długie, długie lata. No i ostatnia, myślę, najważniejsza sprawa to łagodność, cierpliwość i systematyczność. Te wszystkie trzy cechy muszą być, jeśli chodzi o zapuszczanie włosów, bo bez tego możemy do niczego dobrego nie dotrzeć. Łagodnie musimy się obchodzić przy włosach podczas rozczesywaniu na mokro. Tutaj naprawdę czasami potrzeba trochę czasu, aby delikatnie te włosy rozczesać, żeby na grzebieniu było jak najmniej włosów. Rozczesujemy powoli i dokładnie. Musimy być systematyczni przy olejowaniu, odżywianiu, masowaniu włosów i zabezpieczaniu końcówek czy też włosów nad karkiem. Za miesiąc, 3 miesiące czy pół roku możemy ujrzeć najlepsze efekty. To jest wszystko zróżnicowana sprawa, zależy z jakimi włosami zaczynacie, więc cierpliwość, dużo cierpliwości to jest wisienka na torcie. U mnie też z cierpliwością jest ciężko, ale włosy mnie tego naprawdę nauczyły. Czas i tak upłynie, ale to od Was zależy, jak ten czas wykorzystacie. Naprawdę Magda Coelho, ale taka jest prawda. <laughs> Myślę, że to są takie najważniejsze wskazówki, jeśli chodzi o zapuszczenie zdrowych włosów. Myślę, że jeszcze kilka by się znalazło, ale te wskazówki są najważniejsze w tym wszystkim. Także dajcie znać, czy stosujecie się do nich, czy już od dawna może je stosujecie, widzicie jakieś zmiany, zapuszczacie włosy. Dajcie mi koniecznie znać, jak to jest u Was. Ja już kończę, trzymajcie się gorąco, zapraszam na mojego Instagrama, buziaki, pa pa!